Jedną z dostępnych opcji rozpalenia w tym piecu jest możliwość wykorzystania warstwy żaru pozostałego po wypaleniu się poprzedniego załadunku. I tu się pojawiają pytania, jak długo dany żar pozostaje w piecu, abyśmy go mogli wykorzystać do ponownego rozpalenia w tym piecu. Producent podaje, że żar może się utrzymywać nawet do dwunastu godzin od wygaśnięcia pieca. Natomiast w tym filmie chcę Wam powiedzieć, od czego zależy ten parametr długości utrzymywania się żaru w piecu. Najpierw powiem Wam, na czym polega w ogóle to podtrzymywanie żaru. Na kotle po wypaleniu się mamy komunikat podtrzymywanie gorącego żaru od systemu detekcji paliwa. W momencie, kiedy się wypali paliwo, wewnątrz pieca jest taka klapka, która się odchyla, no i to nam komunikuje, że wkład się cały wypalił i wentylator ustaje. I teraz, kiedy my mamy włączone podtrzymywanie żaru, wentylator co jakiś czas się włącza, żeby dać trochę powietrza do pozostałego żaru w piecu, żeby on nie wygasł. No i żeby włączyć takie podtrzymywanie żaru, musimy po prostu przejść przez kolejne opcje. I tutaj mamy modulację zgazowania drewna, no i mamy automatyczne podtrzymywanie żaru jest włączone. Warstwa gorącego żaru, naprawdę warto jest ją ustawić na sto procent, na maksymalną wartość. No i też tutaj możemy wybrać rodzaj drewna, jakim palimy. Ja sobie tutaj zmienię na buka tym razem. Niektórzy właśnie wyłączają to automatyczne podtrzymywanie żaru, żeby pozostała w piecu jak największa warstwa węgla drzewnego, bo naprawdę wystarczy wrzucić tylko kawałek papieru, tektury, zapalić go i to się nam odpala bajecznie. Możecie zobaczyć filmy, w którym pokazuję Wam wszystkie możliwe metody rozpalania w tym piecu. Tam demonstruję właśnie wykorzystywanie warstwy węgla drzewnego. No i ludzie to wyłączają z tego względu, żeby tego węgla drzewnego nie zostało dużo, jednocześnie żeby po prostu nie tracili zbędnie paliwa. Natomiast pozostawienie włączonej tej opcji sprawia, że kocioł jest cały czas rozgrzany, gorące powietrze idzie do komina i komin też jest rozgrzany, co nam też zmniejsza szansę na to, że się nam będzie dymiło z kotła w trakcie rozpalania. O dymieniu się z kotła mówiłem również w innym filmie, możecie go zobaczyć na mojej playliście po obejrzeniu oczywiście tego odcinka. Teraz przejdziemy sobie do tego, co jest właśnie najważniejsze, najważniejsze, jeśli chodzi o podtrzymywanie żaru w kotle. Więc najważniejsze, jeśli chodzi o podtrzymywanie żaru w kotle, jest rodzaj paliwa, czyli, czyli w tym wypadku drewna, jakie wykorzystujemy do palenia w tym piecu. Jeśli korzystamy z takich cienkich desek, odpadów ze stolarni, z miękkiego drewna, no to powiedzmy sobie szczerze, nie mamy co liczyć za bardzo na warstwę żaru w tym piecu. Nawet możemy mieć problem z uzyskaniem warstwy węgla drzewnego, jeśli mamy włączoną tę opcję podtrzymywania żaru. Tak się zdarzyło parukrotnie mi w tym kotle, że jeśli paliłem taką cienką deską, wróciłem po dwunastu godzinach do kotłowni, a tam nie było nawet kawałka węgla drzewnego. Więc jeśli chcemy wykorzystać warstwę węgla drzewnego, to warto wyłączyć podtrzymywanie żaru, jeśli chodzi o tą deskę. Natomiast jeśli chcemy skorzystać z żaru przy takich deskach, przy miękkim drewnie, to musimy się w kotłowni pojawić jakąś godzinę, dwie godziny po wypaleniu się wkładu. Wtedy mamy szansę na poprawne wykorzystywanie warstwy żaru w tym piecu. W celu uzyskania takiej optymalnej, wygodnej i fajnej warstwy żaru musimy wykorzystać do tego celu twarde drewno. Ja tutaj mam przy sobie drewno bukowe i nie jest to tak, że wrzucimy sobie każde drewienko do kotła i mamy gwarantowaną tą warstwę żaru i tego węgla drzewnego, ponieważ jeśli wrzucimy sobie takie drobne kawałki tego buka do, do pieca, to też ta warstwa tego żaru nie będzie za duża. Natomiast jeśli wrzucimy takie naprawdę grube kawałki, takie konkretne klocki, to ta warstwa tego żaru już będzie duża, już będzie, będzie możliwość wykorzystania go w pełni przy kolejnym rozpalaniu w piecu. Więc w takim wypadku najlepiej drobne takie kawałki buka wrzucić na dno kotła i im wyżej w górę, tym dawać grubsze klocki. No i ważne jest też, żeby to drewno było suche. No i po dwóch latach sezonowania mamy dziesięć procent wilgotności w takim kawałku drewna. Więc najpierw na dno układamy drobne kawałki i im wyżej w górę układamy grubsze klocki. To nam zagwarantuje, że ta warstwa żaru będzie optymalna. No i przejdziemy sobie teraz do panelu i zobaczymy, jaka warstwa tego żaru nam została po ostatnim spalaniu. I tutaj widzimy, że w piecu paliło się cztery godziny i mamy ponad cztery godziny postoju pieca, w którym żeśmy utrzymali, zostali podtrzymywanie żaru. I zobaczymy sobie, jaka warstwa żaru nam tutaj pozostała. Powiem Wam, że tutaj była przerwa w nocy. Nie paliło się przez ponad dziewięć godzin, a rano po przyjściu do kotłowni ta warstwa żaru nadal się utrzymywała. No i otworzymy sobie teraz kocioł.
I jak widzicie, żarzy się nam tutaj jak najbardziej. Rozświetlę Wam teraz, żeby pokazać, jaka jest warstwa węgla drzewnego dookoła. No i tutaj to wszystko dookoła to jest węgiel drzewny. I tak naprawdę na to wystarczy teraz wrzucić trochę deseczek cienkich, właśnie tych, które tam Wam pokazywałem na początku, drobniejsze kawałki buka, grubsze. No i to jest wszystko, jeśli chodzi o to wykorzystywanie tego żaru. Jak ten żar długo się może utrzymywać? No, żar w tym piecu najdłużej utrzymał mi się przez jakieś szesnaście godzin i to było po paleniu się brykietu. Brykiet dał nam bardzo ładny żar w tym piecu, więc można go też z powodzeniem wykorzystywać do palenia. No i jak widzicie, tak ułożone drewno zapewni mi konkretną warstwę żaru rano, jak wrócę do kotłowni, więc mogę spokojnie rano tylko wejść tutaj na trzy minuty dosłownie rozpalić w piecu. No i jesteśmy już rano w kotłowni. Patrzymy, jest podtrzymywanie gorącego żaru jest włączone. Widzimy, że od ostatniego palenia minęło osiem godzin ponad. Właśnie się włączył wentylator do podtrzymywania żaru. No i my sobie zerkniemy, ile tego żaru nam zostało po tych ośmiu godzinach z tego wczorajszego załadunku. Więc otwieram kocioł. Widzimy, jest tyle węgla drzewnego. Pogmeramy sobie tu chwilę. O. I widzicie, mamy tutaj mały zalążek żaru. Całkowicie nam wystarczy do rozpalenia kotła. Więc ja tutaj wykonam załadunek teraz, a następnie wyłączę podtrzymywanie żaru i zobaczymy, ile tego węgla drzewnego nam zostaje. Jak widzicie, kocioł jest załadowany. Trochę dałem tym razem cieńszych kawałków na górę, no bo nie będziemy tego żaru podtrzymywać. No i wróciliśmy po paru godzinach do kotłowni. Wyłączyliśmy na piecu podtrzymywanie żaru i spotkaliśmy się oto z takim komunikatem. Brak paliwa od temperatury spalin. No i zerkniemy sobie, ile godzin się palił ten poprzedni wkład. A wychodzi, że palił się ładnie pięć godzin, czyżby? Bardzo dobry wynik. Ciekawe, co tu się zadziało, że się to tak długo paliło. Możliwe, że temperatura na buforach już tutaj podchodziła pod korek i piec hamował po prostu chyba to spalanie. Taka moja teoria. Nie wiem, nie było mnie cały dzień. Widzimy, że bufory są no nieźle, nieźle jest naładowane. siedemdziesiąt pięć stopni u góry, czterdzieści siedem stopni na dole. I kocioł jest naładowany w pięćdziesięciu ośmiu procentach. No a nas interesuje w tym momencie najbardziej to, ile węgla drzewnego nam zostało w kotle. I szczerze Wam powiem, nie widzę specjalnej różnicy z włączonym podtrzymywaniem żaru, a jego brakiem. Wydaje mi się, że tego paliwa jest standardowo. Po krótszych oględzinach okazało się, że nadal mamy żar w kotle. No i możemy spokojnie od tego dalej odpalać sobie. Także jak widzicie, chyba lepiej sobie zostawić to podtrzymywanie żaru w kotle i z tego korzystać. A więcej na temat rozpalania w tym kotle zobaczycie w moim ostatnim filmie, w którym prezentuję trzy metody rozpalania w piecu Blaze Practic czterdzieści K W. Zapraszam do oglądania.